In Boogeyman, you will play intrepid children struggling with the worst nightmare of all time, the Boogeyman. Nobody knows who it is or what it wants, but it certainly loves children. No one knows its real face, but they say it is scary beyond imagining. The kids are determined not to be part of its dinner. As if it wasn't enough, they also have to escape from the clutches of their psychotic babysitter. What will happen? Will they survive the long night? Will they manage to avoid getting caught by the babysitter? Can they overcome their fears? Or will the Boogeyman get the better of them all? In order to survive, the children will have to work together to locate certain key items hidden around the house so they can trigger the finale and then live through it. The Boogeyman and the psycho babysitter will do everything in their power to stop them. Keep your eyes peeled, because when things get tough, not everyone is likely to survive.
Cześć dzieci, to ja, wasza nowa niania. Zaopiekuję się wami dziś wieczorem, ale nie bójcie się, nie jesteśmy sami. Jest również z nami Boogeyman. Boogeyman to gra dla 1 do 6 graczy i wiek na pudełku jest 13+. I mimo że gra jest kolorowa i przyjazna dla oczu, no to jednak są w niej sprawy typu wysysanie duszy. No a do tego trzeba być pełnoletnim. Chyba. W grę Boogeyman można grać na kilka sposobów. Możemy grać solo, czyli sami przeciwko grze. Możemy również grać w wariant kooperacyjny. Możemy grać również w wariant semi-kooperacyjny albo w wariant Boogeyman przeciwko wszystkim. W tej grze będziemy poruszali się po domu i szukali różnych przedmiotów. W zależności od scenariusza musimy znaleźć daną liczbę przedmiotów danego koloru, żeby taki scenariusz wygrać. Ale w każdym pokoju znajdują się również żetony, które przywołują nianię. Jeżeli zrobimy hałas, bo coś przewrócimy, niania przybiegnie niby z pomocą. Wtedy bierzemy kartę niani i patrzymy, co się na niej dzieje. Straszny śmiech, <laughs> niepokojąca opowieść, czy nieświeży oddech.
W każdym pokoju światło może być albo zapalone, albo zgaszone. Jeżeli światła są zgaszone, to niestety, ale spotkamy tam Boogiemana. Nie wszystkie spotkania z nianią czy Boogeymanem są straszne, o tym decyduje kość. Na danej karcie mamy różne opcje i w zależności od tego, co wyrzucimy na kości, takie coś się dzieje. Czasami nawet Boogeyman może nam dać cukierki, bo cukier w tej grze jest bardzo ważny. Każdy pokój będziemy również przeszukiwać i możemy w nim znaleźć dużo przydatnych rzeczy, na przykład żarówki, walkie-talkie czy pudełko, w którym można się schować. Po każdym spotkaniu z nianią lub Boogeymanem przesuwają się oni po tych torach dookoła planszy i w zależności od tego, na jakim polu wylądują, czasami będziemy musieli wziąć taką kartę piątku 13, która niestety, ale dobra nie jest. Każdy z naszych bohaterów ma 3 stany. Zaczynamy w stanie spokojnym. Nie wiemy jeszcze o istnieniu Boogiemana i nie wiemy jeszcze, że nasza niania nie jest tak do końca dobra. Możemy wtedy mieć ze sobą 3 cukierki. Cukierki pozwalają nam przeszukiwać pokój bez utraty akcji. Jeżeli trochę się wystraszymy, możemy mieć już tylko 2 cukierki w ręce. A jeżeli jesteśmy totalnie przerażeni, to niestety, ale tylko jeden. Każda historia w tej grze rozpoczyna się komiksem i takim też komiksem się kończy. W zależności od tego, jakie wybierzemy zakończenie takiej gry, jak wykonamy testy na koniec gry, takie dostaniemy zakończenie, więc regrywalności tutaj jest sporo. Oczywiście to, co widzicie tutaj, to jest prototyp. Te pionki oczywiście będą miniaturkami, które wyglądają naprawdę świetnie, a cała gra jest bardzo, bardzo prosta. Przesuwamy się po pomieszczeniach, szukając przedmiotów, żeby zdobyć na przykład 3 tego samego koloru, aby wygrać scenariusz, i musimy unikać Boogiemana i naszej niani. A wszystko to popijając kolą. Pamiętajcie, cukier pozwala nam przetrwać. Jeżeli miałabym to do czegoś porównać, to Boogeyman jest troszeczkę taką posiadłością szaleństwa dla młodszych, ale też nie dla najmłodszych. No bo tak jak wspominam, tutaj dzieją się dość specyficzne rzeczy, które niektórym dzieciom mogą jednak wydawać się zbyt straszne. Podczas rozgrywki będziemy również napotykali takie karty, które sprawiają, że gra jest... No właśnie. Nad tymi kartami twórca gry jeszcze cały czas się zastanawia. Na przykład jedna z tych kart mówi, że jeżeli wszystkie dzieciaki nie mogą zejść o jeszcze jeden stopień niżej na swojej skali przerażenia, to cała gra wędruje na podłogę i gramy o na podłodze. Nikt by tego nie zrobił. Są też karty, które każą Wam założyć czapkę, zdjąć skarpetki albo nie dotykać stopami podłogi. I te są jeszcze ok. Ale czy tak naprawdę ktoś by to zrobił?
W grze Boogeyman znajdziemy bardzo dużo takich easter eggów i tutaj zostawię już to Wam. Jeżeli chcecie się bliżej przyjrzeć planszy, to na stronie wydawcy są zdjęcia z bliska i można się doszukać wielu fajnych smaczków. Moim zdaniem implementacja tutaj jest bardzo udana. Kiedy wchodzimy do danego pokoju, mamy na stosie trzy żetony. Jest to żeton, który na początku ustawiliśmy randomowo w pokoju. Może być to albo przedmiot, którego szukamy, albo na przykład tajne przejście. Na wierzchu tego przedmiotu jest kolejny randomowy przedmiot, a na nim jest żeton światła. To może być światło zapalone lub zgaszone i wtedy w zależności od tego odsłaniamy daną kartę. Przeszukując dany pokój, robimy hałas i wtedy nasza niania może do nas przyjść i nam trochę uprzykrzyć życie. Czasem też będziemy oczywiście napotykać Boogiemana, który się randomowo przemieszcza po domu. Jeżeli napotkamy go w naszym pokoju, to również bierzemy jego kartę. Może zdarzyć się tak, że zemdlejemy z wrażenia i wtedy trzeba czekać na to, aby ktoś przyszedł i nas uratował. Jeżeli wszystkie dzieciaki będą leżały na podłodze, to gra się kończy i Boogeyman wygrywa. Ta zabawa trwa około 60 minut i jest świetnie wyskalowana, bo nawet grając w dwie osoby można grać właśnie w trybie kooperacyjnym, grając solo gramy przeciwko grze, no a grając więcej osób możemy się zdecydować, czy chcemy grać co-op, czy semi-co-op, czy na przykład jedna osoba będzie Boogeymanem. No bo kto by nie chciał nim być. Ciekawe, co muszę wpisać do CV, żeby być Boogeymanem. Karty przedmiotów, które znajdujemy po drodze, też mają bardzo fajne grafiki i naprawdę bardzo fajne smaczki. Mamy kartę Coca-Coli, no bo wiadomo, cukier jest ważny. To nie jest recenzja. Ja dostałam ten prototyp, żeby Wam tylko pokazać, na czym ta gra polega. Nie jest to wideo z zasadami, to jest po prostu prezentacja przed Kickstarterem. Recenzja będzie wtedy, kiedy dostanę kopię tej gry, jak się ufunduje na Kickstarterze. A to, czy się ufunduje, zależy od Was. Na razie. Bez cukru.